Widzowie, witam was w drugim odcinku z Battlefielda, a ze mną jest axlygamer.
Witam.
I dzisiaj mamy drugą misję, też w Arras.
Arras to jest nasza taka...
To jest druga misja w Arras. I mówiliśmy, że to będzie krótkie.
Tak.
No to nie za bardzo.
Nie wiem. Miało być krótkie, znaczy nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Prawda? Będzie 10 odcinków całkowicie.
No. Dawaj, lecimy.
Dobra.
Około 10 odcinków.
Przepędzić Niemców z Arras, nim obrócą miasto w
Gdzie ty?
Dobra, idziemy.
ruiny, jak wszystko inne.
O, chodź, dobra.
Dajcie z siebie wszystko i powodzenia, żołnierze!
Tylko pamiętaj, musimy iść powoli, okej? Czekaj, co jest najbliżej?
To idziemy do tego najbliżej.
Co jest najbliżej?
Ruchy, ruchy!
Okej. Tylko idź powoli, bo uważaj, bo nie możemy sobie pozwolić na alarm.
Nasza piechota na was liczy. Niszczyć artylerię!
To może idź ostrożnie, a nie idź powoli.
I musimy też działa...
Pozdrawiam.
Nie. To i to w sumie. Też cicho musimy iść.
Co się stało?
Nie wiem.
Podbiegniemy do tego, później wszystkich taktycznie wyeliminujemy.
Dobra, nie, teraz cicho, bo możemy przecież ich zajść od tyłu. Kontrolem. Chodź. To chyba byliśmy też w ostatnim odcinku. Czekaj powoli, kucaj, kucaj.
Tak, tak.
Ruchy, żołnierze! Ta artyleria zadaje nam poważne straty.
Dobra, nie. Tam walić to. Dzięki za pomoc.
O ja walę! Czołg! Prawdopodobnie czołg!
Uważaj, odsuń się, odsuń się!
O blядь!
Odsuń się! Wybuchnie!
Ale dupło.
Pierwsza artyleria dupła.
No jedyny minus jest tak, że nadal tu jest czołg.
Niszcząc to działo, zapewniliście bezpieczeństwo naszej piechocie.
O kurde. No serio? Dobra, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd, po prostu.
Czekaj, zniszczę ten czołg.
Nie niszcz go.
Dobra, zniszczony przy okazji dostaję w pierdyk. Czekaj, bo gdzie ty kurna polazłeś?
Tutaj do domku, chodź.
No poczekaj, bo ja tu trzeba Niemców wyczyścić.
Masz znak. A, nie wiem, co chcesz wyczyścić.
No, żeby później nam nie biegali. O, ty.
No i nice. Eł.
Weź go tam od tyłu, no.
Po nóżkach cię.
Dobra, poczekaj. Bo chcę sobie wziąć... Ile was tu? Samolotów jeszcze nie ma, to jest dobrze.
Wiem. O kurczę, pomocy!
Czekaj, biegnę.
Zaraz zginę.
To się odlecz.
Jak? A tak, dobra, to się zapomniałem.
Nie wiem, kombinuj.
Miny zbliżeniowe, uważaj.
To fajnie się bawisz.
Deutschland.
Quality.
Dokładnie.
Dobra, oczyszczeni. O, dostępne posiłki.
Już myślałem, że nie żyje. O!
Jak dostępne posiłki?
Poczekaj. A nie, to już myślałem, że taki shotgun wielki. Dobra, chodź. O kurde, Big Berta normalny. Dobra, chodź.
No, MG42 z tym wielkim magazynem, nie? Z wielką lufą.
No. Dobra, poczekaj, co jest bliżej? Tu, chodź.
Tu mamy, kurna, gdzie jest bliżej, nie kurna tam.
Nie, żal. <laughs> Chwila, tu byliśmy czy gdzie?
Tu byliśmy chyba też.
O, nie, nie, tu nie byliśmy. Ale jaja.
Dobra, to podłożę ładunki.
Podkładamy. Dobra, uciekaj, uciekaj!
Chcę zobaczyć, jak to dupnie znowu. Tylko jak to strzela bez obsługi? To mnie zastanawia.
Bo to ma system namierzania. Jak to jest druga wojna światowa.
Dzikie węże, a nie gówno, a nie system namierzania.
O czołg drugi!
Gdzie?
Tutaj! A nie, to działo artyleryjskie, to tam ktoś jest. Rzuciłem mu tam molotowa.
O Boże, dostałem!
Strzel w niego po prostu.
Ła, bo mnie bije.
Po nóżkach z noża!
Masz, potrzebujemy medyka chyba.
Że...
Dobra, zabiłem. Ej, możemy wziąć to działo?
Nie, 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 bo jest, wracaj na pole walki!
No. Nie, bo chodzi o to, że myślałem, że można wziąć.
Dobra, chodź, chodź.
No to niech się wycofają. Czy to takie ciężkie? Nas jest dwóch, a nie... W sumie jesteśmy specjalistami od tego, ale...
Dokładnie.
No cóż, zdarza się.
Ej, tam jest jeden Niemiec.
To go zdejmij. Ja nie widzę Niemców.
Deutschland, kurde. Leży, nie.
Quality.
O nie, to jest to miejsce.
Tak, gdzie za pierwszym razem nam się tak łatwo nie udało. <laughs> Ale za drugim było dobrze.
No, dokładnie.
Bo ja zniszczyłem im to gówno, co tam mieli.
No. O kurde, jak to wali.
Od razu, od razu, wchodzimy i niszczymy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Że nie ma nikogo? A, są jednak.
O Boże święty! O bled! Ile ich tu?
Gin! Po nóżkach cię nożem posmyram. No, od tyłu w serce nożem.
O, w głowę dostał.
Leż.
Dobra, to ja czysty budynek, ty się tam baw.
Okej. To ja tak jakby...
Oła, dostałem! Dostałem, leżę chyba.
Leżysz? Tak?
Nie wiem, może jednak żyję, nieważne, żyję jednak.
Okej, dobra, podłożyłem ładunki wybuchowe.
Pozabijałem Niemców. O nie! Chodź ty! O ty!
Odebraliśmy prośbę o ewakuację. Tak to się właśnie robi. Świetnie się spisaliście. Pierwsza klasa.
Gdzie jest miejsce ewakuacji?
Ale to takie łatwe?
No nie, bo znowu będzie jeszcze obrona.
A no w sumie dobra.
Poza tym czego się spodziewałeś, jak wybrałeś łatwy?
No na średnim to już byśmy leżeli dawno.
No nie, no raz nam się udało na średnim. Kurna mać.
Nie.
No, skakać nie potrafię, jak ty to zrobiłeś?
Bo zginęliśmy na pierwszym miejscu. Nie, na drugim, przepraszam.
Ej, weź, poczekaj na mnie.
To idź szybciej.
No poczekaj, bo
<laughs> Bo ci zaraz tam nade... A nie, nie mam nade'ów.
sobie musiałem miejsce utorować troszkę.
Bo ci zaraz młotek walnę w łeb.
No nie, bo musiałem się trochę przebić przez to gówno.
No chodź.
Biegnę, no.
No właśnie, przy okazji, gdy biegniemy do strefy ewakuacji, to założę się, że nie dacie rady kliknąć przycisku subskrypcji i dzwonka, także
XD.
łapki w górę, zanim tam dobiegniemy.
Ewakuacja niebawem dotrze. Zróbcie co w waszej mocy, żeby odeprzeć wroga do naszego
Okej, dobra, buduj. I nie wiem, czy wam się udało, ale jeśli tak, to jesteście mistrzami. I jeśli nie udało wam się, to nie jesteście Polakami. Działeczko, to obudowuj drugą stronę.
Nie no, lepiej żebyśmy jedną obudowali, będzie szybciej.
Ale będzie źle tak to. Tutaj trzeba. Chodź.
Stary, na spokojnie, jeszcze drugą stronę możemy obudować.
No.
By nam tak łatwo się nie przebili.
O nie, czy my nie możemy...
Utrzymać strefę ewakuacji, żołnierze! Odeprzeć ich!
Dobra, obudowuj nas. Dobra, chodź, no wychodź, a nie się tam kampisz.
No ale się wolę kampić.
Ci zaraz wezmę i ci zjem.
O, AWP. Naj.
Jaka WP, to jest Kraken coś tam.
Okej. Kraken, szmaken.
Siusiaken. Daj to działo, a nie się będzie z nimi. Pamiętaj, że ty jesteś chroniony za tym. Od boku!
Wiem, od wszęd, od wewsząd.
Zbliżają się!
Weź za nas! Chodź tu!
Dobra, od tej strony czysto chyba.
Chodź!
Aaa, strzelają do mnie wszędzie. Daj mi to.
Kurde, nie można wziąć apteczki. Ale łatwo. Krakenhaus.
Zachowajcie zimną krew i walczcie. Jesteśmy w połowie drogi.
O, cholera. Mam 6-9 HP, czekaj, no bo gdzie ty jesteś?
Pomóż! Idź.
O, bliet!
Nie żyjesz?
Nie no, żyję, ale...
Leżysz?
Czołg!
Czołg, to się nim kto się bawi? Ja... Podłóż ładunki wybuchowe.
Nadchodzą siły wroga. Szykujcie się.
No mówię, podłóż ładunki wybuchowe, a ty co?
Zacznijmy od tego, że nie mam.
No tu były, ja odłożyłeś. O kurde. Gdzie czołg?
Walcie w nich z czego się da! Wlecieliśmy w strefę działań. Jeszcze kilka sekund i będziemy!
A czyli to nie czołg, to ciężarówka zbrojenna.
Kurwa, ciężarówka zbrojenna, ja tu dostaję wpierdol od każdej strony. Nie pierdol mi o ciężarówce zbrojennej.
Ja też. To nie tylko ty dostajesz.
Okej. Nieprawda, tylko ja. Bo tylko ja o tym mówię głośno.
Kraken 5, zaraz ci dam.
O, bliet! Ja, bo mnie tu pali ziomeczek.
Że oni, że to są takie... O kurde!
Zbliża się do waszych stanowisk. Coś wspaniałego. Za starania zgłoszę was do odznaczenia.
Misja zakończyła sukcesem, a chłop nie podpala.
Przetrzebiliście siły wroga i zniszczyliście ich infrastrukturę tak, że przejedziemy po nich jak walec.
No.
Jesteście bohaterami wolnego świata.
No i pięknie.
No i tak to się robi. Ile kolejny film trwał? Niecałe 11 minut, jesteśmy speedrunnerami.
Nie wiem. Dokładnie.
No to co?
Dobra, dziękujemy za oglądanie. To był kolejny odcinek z Battlefielda.
Kolejny będzie z kolejną osobą, prawdopodobnie.
Prawdopodobnie, zgadza się.
No to co? Pa pa!
No, żegnajcie.